Przyznajcie, że wygląda to yy, nieźle. Cześć, z tej strony Pudi Ninja i dzisiaj właśnie o takich rzeczach. I ogólnie o tym, jak lekcje zdalne wyglądają u zapalonych fanów LEGO. Pierwszy pomysł, który zresztą określaliście mianem super, hiper, ekstra świetnego, w samej konstrukcji to prostota totalna. Wystarczy złożyć to tak, by jakkolwiek trzymało się na poziomie kamerki. No i dołożyć do tego wszystkiego minifigurkę. Jak już to przetestujecie, to dajcie znać, jakie były reakcje waszych znajomych i nauczycieli, ale z tymi drugimi to uważajcie, bo może to wam nie ujść na sucho. Ja ten trik wykorzystałem, pani zapytała się, co się stało, a ja na to, że przechodzę zmianę ciała. Dostałem uwagę, ale beka była przynajmniej. No właśnie, dostał uwagę, więc uważajcie. Zastosujcie to po prostu na bardziej wyluzowanym nauczycielu. Albo na takim, który zwyczajnie tego nie zauważy, bo podejrzewam, że takiego choć jednego przynajmniej macie. Żeby nauczycielka uwierzyła, że kamerka nie działa, wystarczy ją włączyć i zasłonić cały obraz klockami w kolorze charakterystycznym dla zniszczonej kamerki. W takim razie spróbujmy tego. No i gotowe. Aha, zapomniałem, nie widzicie mnie. <laughs> Do tego wszystkiego przydałby się jeszcze głos. No i genialnie, chociaż z tym to trochę bardziej się postarajcie ni- niż ja. Z LEGO można na szybko zrobić pełno prowizorycznych rzeczy, jeśli nie ma się czegoś akurat pod ręką. Na przykład użycie LEGO do narysowania prostej linii, pseudo zakładka do książki, czy nawet, uwaga, jako przedłużacza do ręki, gdy jesteś w pozycji półleżącej. No, to wyglądałoby nieźle, ale wiecie, trzeba byłoby zrobić cały mechanizm chwytania, no trudne by to było, zdecydowanie. Na technice mieliśmy robić ozdoby na święta. Nie miałem żadnego materiału, więc pytałem panią, czy mogę zrobić renifera z LEGO. Zgodziła się. No widzisz, <laughs> gdybyś nie był w szkole, to nawet nie miałbyś takiej opcji, żeby pobudować z klocków. No i standardowo budowanie z klocków na lekcji, bo jak żeby inaczej. Nie no, oczywiście żartuję, trzeba zawsze słuchać i uczestniczyć w tych niezwykle interesujących i ciekawych lekcjach. To już wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze wy jako fani LEGO robicie z klockami na lekcjach, a ja z chęcią to e, poczytam. No a teraz, e, teraz ten, teraz idę właśnie, właśnie się uczyć, tak.